Pod koniec dnia jesteśmy w stanie Missouri, w mieście St. Joseph. Święty Józef. Jesteśmy na tle Lunatic Asylum. Szpital dla obłąkanych. Wybudowany pod koniec lat 70. XIX wieku, 1870. Za mną prawdopodobnie jeździ samochód wolno, który robi rundkę, żeby sprawdzić, czy ktoś się nie wydostał. Ten stary gmach tam ma prawie 150 lat, no może 140. Ten tutaj obok widać też nadgryziony. Przed chwilą byliśmy we wnętrzach i zwiedzaliśmy różne pomieszczenia, od kuchni przez izolatki do kostnicy. Muzeum w takim miejscu idealnie się wpisuje, ale rzeczywiście niektóre obiekty czy eksponaty były dosyć kontrowersyjne, bo sięgano aż do XVII wieku, procesów o czary i tak dalej, i tak dalej. I kwestie metod, jakimi się posługiwano, żeby wydobyć, uśmierzyć albo pomóc ludziom, były niekiedy bardzo ingerujące w wolność jednostki. Spod szpitala psychiatrycznego, dawnego Mental Asylum w stanie Missouri. Pozdrawiam.